Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, gdzie zmienić tapetę w telefonie Realme siedem Pro. Na początku przytrzymujemy ekran w dowolnym miejscu, a następnie wybieramy opcję tapety. Tutaj możemy zmieniać między tapetami, jakie proponuje nam system. Lub wybieramy opcję więcej tapet. Możemy wybrać tapety na żywo lub ze zdjęć. Wybieramy wtedy jaki album i wybieramy zdjęcie, które chcemy ustawić jako tapetę. Następnie możemy wystawić jako tapetę ekranu blokady, jako tapetę ekranu głównego lub obu ekranów. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.